Hej, siemanko, z tej strony xCzambax i dzisiaj nauczę mojego tatę grać w Fortnite.
No nie wiem.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chcesz mi zadać pytanie, pogadać czy pograć ze mną, zapraszam cię na mojego Discorda Imperium xCzambaxa, do którego link znajdziesz w opisie.
Witaj, Chambi, pokaż, co tu masz. Pamiętaj, że jestem mistrzem świata w przechodzeniu Quake'a w wyłączonym monitorze, także może dam radę. No widzę, że ten wasz Fortnite to taki mój Quake z dzieciństwa.
Dobra, no to oczywiście jeszcze pamiętajcie, widzowie, łapka, subik, jak będzie dużo łapek, to się postaram wyszkolić tak tatę, żeby się zmierzył z moim bratem Mopsiem w pojedynku.
No nie wiem, młody, siedziałem kiedyś na trybunie w FIFA dziewięć dziewięć, także potrafię w różne gierki i w różne tematy. Może tutaj też mi się uda.
No to już ten meczyk się będzie ładował. Albo w sumie za, zanim jeszcze wejdziemy do gry,
A czym tu się w ogóle porusza? Są jakieś joysticki?
W A S D, W A S D masz W do przodu, S do tyłu, A D na boku.
A to się na klawiaturze gra, tu nie ma żadnego joysticka?
Nie.
O kurde, u mnie to się na kompie grało.
I myszką, i myszką to masz, wiesz, kamerkę.
Myszką. Dobra.
Tu będziesz strzelał.
Okej.
Tu będziesz celował, jakby przybliżał sobie.
Dobra, zaraz będziemy patrzeć, jakiś łosi mam walić, tak?
Ale najpierw do szafki sobie pójdziemy, bo tu możesz sobie ogólnie powybierać różne postacie, które nic nie zmieniają, ale wyglądem.
Mhm.
Akurat ja mam tylko dwie męskie postacie.
Dobra. Ha, jakie?
Krzaczora na festiwal zimy.
Dawaj krzaczora, mogę być, bo zaraz są święta, dawaj krzaczora, nawet podobny trochę do mnie.
No i tutaj ewentualnie możesz sobie włączyć, możesz sobie ewentualnie migające lampki, włączone, wyłączone lampki ustawić na jego, ale to...
Tak samo zgina się w kolanach, zobacz jak ja. A, mogę świecić jak dyskoteka, włącz mi włączone te lampki.
Włączone czy migające?
Da, tak jest i włączaj, bo muszę tutaj ich tam jechać z nimi równo.
Mam nadzieję, że się nie będzie bardzo widać, ale okej.
A, idę jak dzik między parawany, dawaj ich.
Tam ewentualnie jeszcze możesz sobie kill off ustawić jakiś, to się też nie różni, ale możesz...
Mhm. No ja tu będę chyba jakimiś broniami strzelał, a nie kilofem ich bił.
Ale kill offem się niszczy budowla.
Dobra, to musisz im potem po-, pokazać, jak się przyłącza sprzęt.
Mogę się dać na przykład jakiś klasyczny, jakieś ostrza.
Może być klasyczny. Dobrze, dobrze, taki górniczy kilof, dawaj, ciach, jedziemy.
No tam jakieś plecaki. Lotnie, lotnia jest jeszcze fajna. To jest to, na czym jak wyskoczysz z tego, z busa.
Mogę wreszcie zagrać?
A. No, jakby gra się już ładowała, tylko ja w tym czasie ten.
Hasła są jak szczoteczki do zębów, każdy ma własne. Personel firmy Epic nigdy nie poprosi cię o hasło, ale cwaniaki. Wow, to jestem ja? I co mam?
No ty, jakby ty jesteś tutaj na...
W kogo mam bić?
Jakby jesteś jeszcze na wyspie startowej, czyli na poczekalni, aż dołączy odpowiednia ilość graczy.
A to jeszcze nie mogę?
Ja, a czym się zmienia broń? A nie mam broni żadnej na razie, tak?
No nie, ale potem będziesz miał kill off pod F i tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, skaczę, poczekaj, tu idę do przodu, tu idę do tyłu, to jest kamerka, że się obracam, tak? Dobra, to prawie jak na trybunie w FIFA.
No i jak sobie klikniesz ten, jak sobie klikniesz tym lewym, no, no to możesz bić, widzisz?
Wow. Lewym to jest ten, no. Ciach, habas, dobra, a tu jest jakaś kamerka jeszcze mówiłeś w prawym?
To jest przybliżenie, jak masz celownik w broni zamontowany.
Dobra, a bronię czym będę zdobywał? Już pytałem chyba.
Po prostu będziesz podnosił z meczu.
Dobra, czyli tam leżą na przykład i mogę w nie wbiec i wtedy je łapię, tak?
No, Q się akurat podnosi.
Q, dobra, żebym pamiętał.
Tam masz obok W, więc ja, i akurat to nie są, to nie są,
Kurde, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
to nie, to nie są oryginalne ustawienia, tylko moje.
Idzie ojciec jak dzik w paśni.
No i teraz jak coś pod M masz mapę i możesz sobie na przykład kliknąć, gdzie chcesz wylądować.
A to ja czemu to ludzi? No. No tu, w czaszce.
Ale nie, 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 ja bym tu nie lądował, bo tu będzie mnóstwo ludzi.
Okej, czyli gdzie mam iść?
Nie wiem, możesz sobie zalew zastoju dać.
Kurzące kominy.
I teraz posłuchaj.
No, a w sumie ja jestem taki zastany, więc...
I spacją możesz wyskoczyć w dowolnym momencie. Ja bym już skakał, bo już przelatujesz obok. I teraz tak, kamerkę odpowiednio ustaw. Widzisz, tam masz zaznaczone, gdzie tam masz tą miejscówkę. Jak coś W się pikuje, czyli że zlatujesz szybciej. Po prostu sobie daj kamerkę na tą miejscówkę i sobie pikuj.
sześćset metrów do lądowania. pięćset metrów do lądowania. A to normalnie wyląduje, czy coś wyrżnę i się na przykład podjem?
Lotnia odpali się automatycznie, kiedy będziesz na odpowiedniej wysokości. Czyli teraz po prostu masz lotnia.
O, czysto. Wow!
Akurat się taka ci wylosowała, ale wyląduj sobie w jakimś domku, bo na ulicy to ciężko broń znaleźć.
W domku, czyli na domku, czy obok domku?
Jakby, jak chcesz, możesz na dachu, bo niektóre widzisz tylko... No, no na przykład tu, jak widzisz, tutaj masz taką skrzynkę, sobie tam wejdziesz, to spacja jest skok i jak jesteś...
No. Okej.
W...
Hmm.
I jak ci się na przykład...
Au. Jak tam mogę wskoczyć?
Tam na dach, no to podejdź.
No, jest jakaś długa spacja.
No jak jesteś na przykład przy jakiejś budowli, to możesz się podciągnąć jakby drugi raz spacją. Tylko...
Czyli dwa razy szybko spacja?
W sensie, o no.
A, Q?
I teraz jak sobie nawet celujesz na skrzynkę, to masz kół przeszukaj i teraz masz jakąś y, strzelbę i apteczkę, to sobie ją ku...
No. Czym ją przeładować tą strzel, strzel, strzel?
Y, ku sobie weź tą apteczkę najpierw, bo ci się przyda.
Dobra. Yeah.
I teraz tak.
Mam apteczkę.
Możesz sobie scrollem zmieniać broń. Tu jakby masz zaznaczone, jaką masz broń.
Aha. I wtedy mam ciach i ciach.
I teraz posłuchaj, ta strzelba działa tak, że jak klikasz, to ona się jakby powinni...
No, no.
Jak klikasz, to ona się tak tu ładuje i im bardziej będzie, na...
Mhm. I ciągiem.
im bardziej będzie naładowana, yy, patrz, jak tutaj masz taki paseczek, to im bardziej będzie naładowana, tym więcej zada obrażeń.
I ciągiem mogę walić. Mhm. Czy mogę ją cały czas ładować?
Tylko w, tylko w strzelbach to jeszcze działa tak, że im bliżej jest przeciwnik, to tym więcej.
Mogę z tego zeskoczyć, czy mnie zabije?
Jakbyś chciał, yy, zabije cię, ale to jeszcze nie jest jakaś śmiertelna wysokość, mi się wydaje.
A jeszcze odległość gra znaczenie w strzelbach. Jak chcesz sobie przeładować, bo ogólnie jak nie masz amunicji w strzelbie, to się przeładuje automatycznie.
Daj, bo jakiś leszcz.
Ale to za daleko jesteś, to strzelba nic nie zadaje z takiej odległości.
Jak nie zadaję? Jak mam w coś strzelić, to strzelę. Co ty gadasz? Co to jest?
Tylko masz jedną amunicję. No tu masz...
Q?
No tu sobie podnieść, to jest jakby taka klasyczna strzelba, że nie musisz ładować y, jej.
Jakiś problem z pobieraniem. Dobra, mam.
No musisz nacelować na tą broń.
Dobra, i którą teraz walę?
Mhm. Jakby... O, do śmietnika wskoczyłeś.
O, o!
Ale patrz, weź sobie, no właśnie tą strzelbę, tą szarą, bo...
Fuj. A co oni tam wywalili? Tam mam walić?
Co prawda zielone są z reguły mocniejsze, ale tą ci będzie łatwiej...
Mordo, tu jest jakaś strzelba.
To jest...
O, da się tu pobiegać na tym?
<laughs> Nie.
A, chciałem sobie trochę przypakować na nogi. A co to jest?
Ale jeszcze wytłumaczmy widzom, to jest skrzynka z amunicją.
Jakiś prądotwórczy ten. A, bo my to nagrywamy, dobra.
Wytłumaczmy jeszcze widzom jedną ważną sprawę.
O. Że tata jest ślepy.
Mój tata ma dzisiaj trzy kategorie wyzwań i z każdej kategorii i z każdej kategorii musi zrobić po jednym wyzwaniu.
Tak? Ciekawe.
A pierwszą, a pierwszym zadaniem będzie walka.
Mordeczko. Ja bym tu w ogóle chciał biegać.
Możesz sobie wybrać trafienie kogoś ze snajperki, pokonanie kogoś lub pokonanie bossa. No i pokonanie kogoś będzie ci najłatwiejsze, bo akurat
Daj mi się nacieszyć grą.
tu się ktoś zabija. Dobra, dwanaście dostał. Podejdziesz bliżej, to będziesz więcej zadawał. Bo ogólnie ta, on ma... Tu jest dwóch. Pamiętaj, im bliżej ze strzelby, tym więcej zadaje. Tylko strzelba ci się musi przeładować. Tu masz jakby amunicję, o.
Czekaj, czekaj, bo jakiś mość...
Masz dwa strzały w strzelbie.
Przeładowałem się?
No.
A czemu on się schował?
No bo on, oni mogą tutaj budować jakby zasłony. Ty też możesz.
Jakie leszcze, jak się boją.
Tylko ja bym po twoim... Na twoim bym odszedł dalej, bo strzelba z odległości nic nie bije, co prawda, ale ty masz jeszcze jeden strzał tylko w strzelbie, więc musisz... Jak tam wrócisz, co mówiłeś, że jest zrobione jakieś, nie wiem, z prądem coś mówiłeś.
Dobra, a nie mam jakiejś broni? Aha, dobra, to było... Hej, widzowie, gdzie to było? To było chyba tu w tym ogródku.
To tak naprawdę była duża skrzynka z amunicją.
Dobra, lecimy. Nawet, nie, nawet fajna ta gra. To było chyba tu.
No, chyba tu.
Lum, lum.
To jest duża skrzynka z amunicją i to, ją też możesz przeszukać, tak jak skrzynkę, co ci pokazywałem.
I czym to ma biorę? Q?
No, tylko najedz sobie na nią. O. I teraz w strzelbie masz, widzisz, dwadzieścia jeden pocisków, więc teraz może ci się lepiej...
Dobra.
A R-ką się przeładowuje, szybko przeładuj. Szybko przeładuj, R.
Mam w tego walić? Co to było?
Ty... O, przeładowuje ci się strzelba, widzisz, tutaj ci pokazuje, ile masz strzałów.
To ktoś był, tak?
I teraz, no, celuj na niego, widzisz, bo tu masz celownik na środku. On nie wiem, czy jest jakiś nieogarnięty totalnie, ale...
A nie, chyba nie bardziej niż ja.
Teraz strzelasz z tej, tej ładowanej takiej.
Dostał?
No on ma już bardzo mało życia. Tutaj, patrz, on tu niszczy, niszczył ścianę, to możesz...
A gdzie on jest? Jak on wszedł w ścianę?
Zniszczy... On widzisz, on niszczy tutaj.
Cześć, cześć, weź mi rękę.
Tu jest. On tu niszczył tą ścianę. O, tu jest, tu jest. No zbudował, zasłonił się.
I pokonałeś go. Teraz podejść możesz zobaczyć.
Aaaa! Quake'a ze zgaszonym monitorem kiedyś przechodziłem.
O, tu masz tą samą strzelbę, co ty masz?
I czym to biorę?
No Q, tylko musisz na nią najechać tym celownikiem białym na środku.
Dobra.
Q, teraz możesz już. Q.
Ku.
I patrz, to jest taka sama strzelba jak ta zielona, tylko niebieskie zadają więcej obrażeń niż te zielone.
A mogę sobie konto na konsoli zrobić i w to grać?
Czyli
Z wami?
teoretycznie tak, tylko byś musiał na osobne konto na tym Xboxie założyć. No i nie, nie zagrałbyś jednocześnie z bratem,
A, Wiesław Boomer. Trzeba kupić kolejną konsolę, mama będzie zadowolona.
yy, ale teoretycznie możesz się po e-mailu zalogować po prostu. Yy, jakby, że na podzielonym ekranie.
Czekaj, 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 poczekaj, co tak się iskrzy na tym ekranie? Że tam ktoś jest, tak?
Patrz, bo pomarańczowe ci pokazuje, gdzie są strzały.
No.
Jakby skąd dobiega głos strzałów.
Dobra, poczekaj.
Czyli na przykład jak jest po prawej stronie, no to twoja prawa, nie?
Aha, czyli że tam gdzieś ktoś łupie.
No i jak jest na, jakby, jak jest tutaj na górze, to znaczy, że przed tobą.
Poczekaj, czekaj, weź mi palce, weź mi to biorę.
Tylko z tak daleka nie zadasz za dużych obrażeń ze strzelby, więc ja bym na twoim podszedł bliżej gracza.
Potrzebuję jakąś lepszą broń.
A i weź sobie tą niebieską, bo ona będzie zadawać więcej obrażeń.
Tam? To nie broń.
Nie, ale w sensie, patrz, yy, że scrollem zmieniasz broń.
Pff.
O, teraz masz wybraną niebieską.
Dobra.
Teraz podejdź bliżej, bo ja nie wiem, ile razy ci trzeba powiedzieć, że,
Uczę się.
że strzelba zadaje więcej z bliska. Widzisz, na przykład teraz było trzydzieści siedem, teraz było dwanaście. Tu jest dwóch, tu się dwóch bije. Uwaga, przeładowuję i teraz po prostu możesz w niego wbiegnąć.
Chyba rozwaliłem ziomka.
No tu jeszcze jest drugi, widzisz? Bo jak się takie, y, takie buty pokazują, to znaczy, że ktoś tam chodzi.
Ha! I co, leszczu?
Jak sobie podejrzysz, to tutaj akurat masz...
Czym to się zbiera, synek?
Yy, amunicja się zbiera sama, a y, ku się zbiera ten.
Bo zapomniałem.
Broń. I tutaj na przykład masz pistolet maszynowy, a, tylko patrz, masz ograniczoną ilość miejsc.
Cześć, cześć. Aha, to co mam zwalić?
Weź sobie zamiast zielonej strzelby, bo masz dwie identyczne. Jakby ogólnie nie można używać naraz tych samych strzelb.
Dobra.
Ale to jest to, to te czerwone, to, to jest strzelba z czerwonym, to jest strzelba szybka, czyli możesz po prostu z mniejszym dystansem.
Okej. Ale mam. Co to mam jakieś te?
A, wziąłeś...
Granaty? Czy nie wiem?
Nie, to są akurat bandaże, ale ty już masz dwie apteczki, więc nie. Nie bierz. Także tak.
Chcesz mi powiedzieć, że utukłem dwóch gości?
No już teraz tak. Te, także to jest sztucer i jak sobie zobaczysz prawym, prawym, nie, nie zeskrolowałeś sobie.
No. Prawym? Poczekaj. Tym, tak?
Prawym, no to widzisz, masz takie przybliżone.
O, shotgun!
A to jeszcze y, tu bliżej, jak sobie zrobisz.
Ziomeczku, jakie to jest zbliżenie na tym szkle? Poczekaj, lunetę oglądam, weź mi to. Na moment.
Ale jak sobie weźmiesz tą broń... Y,
Oko burzy się, co to było?
no to, to zaraz, to zaraz, ale...
Dobra, dałaś mi tu leszczy, idę jak dzik. Kto tu jest?
Ale jak sobie zobaczysz tą broń tutaj, co masz bliżej, przy apteczce, widzisz, jak sobie zeskrolujesz na nią?
Tu się dwóch strzela? No. No.
To, to jest pistolet maszynowy, ale czekaj, musi się wybrać, o.
No.
To jest pistolet maszynowy, z niego się bardzo szybko strzela.
Mhm.
Zresztą jak sobie przytrzymasz, to zobaczysz.
Zadaje dużo obrażeń.
Mało, ale jest tak szybko strzelny, że... Jest na średnie dystanse. Przytrzymaj sobie ten lewy.
To jest prawy.
Okej.
Więc widzisz mniej więcej, jakie to jest.
Chodźcie, to ja, chodząca choinka.
Tylko posłuchaj, tu masz takie, tu masz takie białe kreski i one się układają, jak weźmiesz sobie M-mapę tutaj, w takie kółko.
No. Mhm.
I w te kółko musisz zawsze się przem-, w te kółko musisz się zawsze przemieszczać, bo inaczej cię zeżre burza.
Nie widzę. Czy źle poszedłem? Dobra, cofnij mi to, bo tam było coś o tej burzy, obrażenia burzy, czyli muszę iść tutaj, tak?
No, escape'em wychodzisz, no właśnie. No tak, żeby być w środku tego kółka, bo to jest bezpieczna strefa.
Dobra. Dobra.
Zostało trzydzieści cztery osoby, a było sto na początku.
O, dwóch wytukłem, a fajnym licznikiem to wszystko idzie. Dobra, co tu jest za wóz satelitarny?
Ale to nie tylko ty tłuczesz.
Tam jest wóz satelitarny.
Tylko to jest taki dość wojskowy obóz, więc...
Tam mam nie wchodzić?
Możesz wchodzić, tylko tam będą takie roboty, które będą ci próbowały.
A ja też ich mam.
Czekaj, to jest, tam jest gość. Ja bym wziął na twoim tego sztucera, bo on jest dobry na odległość.
No tak, ale...
Bo pamiętasz, ta broń, co się tak przybliżała, nie? Bo masz ją bliżej. Ten gość nie ogarnia, co się dzieje. Oj, ktoś inny ci go zabił. Tam za krz-, za kamieniem, widzisz? Uwaga, snajpik!
O, ale dostałem w czapę!
I teraz tak, jak widzisz...
xCzambax, co ja tu zdobyłem? Pokaż mi dzisiaj.
No, je, grasz na nierankingowej, ale tam wykonałeś jakieś pomniejsze zadania.
dwudzieste siódme miejsce, to chyba nie najgorzej.
Nie, jak na pierwszą grę to...
I co, mogę jechać dalej, ja?
No, zaraz cię będzie wczytywać do następnej gry.
O, tu są jakieś... O, co, znowu topór? Co, co ja mam? Szukanie następnego meczu za jeden, dwa.
A tu oglądasz jak coś tego, tego, yy, tego gościa, co, yy, co ci pokonał.
A, bo to nie ja, no tak. Dobry dzik, łuk ma, miecze ma.
On miał... Tylko to jest tylko skin, więc jakby on nie może ich używać, bo to jest na postaci.
Dobrze,
Tylko że tak, on miał snajperkę, która w głowę pokonuje na hita, jakby na jeden cios.
Jakie są tutaj najlepsze bronie?
No, snajperki właśnie pokonują na jeden cios w głowę, ale trzeba umieć z nich celować.
Mhm. A jak oceniasz moje umiejętności dzisiaj?
Na razie nieźle, ale po, przyszła pora na drugą kategorię.
Czyli co mam zrobić?
Budowanie. I teraz możesz wybrać...
Z czym się buduje?
Możesz wybrać sobie... Jesteś na wyspie startowej teraz. E, możesz sobie wybrać jedno z trzech zadań.
Mhm.
Pierwsze, czyli zedytować budowlę.
Nie rozumiem, ale mów.
Drugie, czyli zbudować pełnego boksa.
Czyli zedytować budowlę, czyli dokończyć jakąś budowlę w budowaniu, tak?
Takie schronienie. I jeszcze jedna...
Ale tak czy nie? Bo nie wiem.
No jakby tak.
No właśnie, to jakby czy nie jakby?
Teraz...
Czambaksik, powiedz mi.
O, tu jest na przykład snajperka właśnie.
Mogę to zabrać?
No, a trzecie zadanie zbudowania... To co było?
No, no dobrze, ale czym buduję?
No jak będziesz miał materiały, to będziesz budował...
A jak pozyskuję materiały?
Niszcząc kilofem różne rzeczy.
Czyli muszę nawalać kilofem, czyli co, mogę podbiec do drzewa, tak?
No i jest ciąć.
O kurde, to to takie kurde ekstra. I co, ja myślę, że zdobyłem to, czy nie? Czy najpierw muszę lecieć?
Jakby teraz byłeś na wyspie startowej, a jak sobie zobaczysz B, jak jesteś w tym autobusiku...
Dobrze, dobra.
A, to B, a nie spacja, ale dobra. Ląduj gdzie chcesz.
Mogę tu?
No, a trzecie zadanie zbudowania, jakie one było? Czekaj, bo drugi raz dzisiaj zapomniałem.
Dobra, mordeczko, żeby nie...
A trzecie zadanie zbudowania to jest...
Co to za chińska parasolka? Nie było czegoś męskiego?
No mogłeś sobie wybrać, tylko nie zdążyliśmy. Więc masz ustawioną na losową.
Co ja lecę, czy ja wiszę?
No, opadasz powoli.
Ja lecę, ja wiszę.
A trzecie zadanie zbudowania to jest podbudowanie się rampami.
O, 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 patrz, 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 patrz. A dobra, patrz.
Tylko tu leci jeszcze, jeszcze jakaś osoba.
Gdzie leci? Mogę go zestrzelić? Ciach, i od razu mam drewno.
No to od razu, od razu.
W tartaczku.
Nie, nie, nie ma żadnej broni jeszcze, ale dobra, od razu lecisz po broń.
Aha.
O, to jest ten pick-up, co ci mówiłem.
Wow, wow, jak tu się wsiada?
<laughs> Ku.
Kurde, i też W S D? No i git. Auto moich marzeń.
Pamiętaj, że masz kroki. Jak jest na dole, to znaczy, że jest za tobą. Więc tu masz te kroki, nie?
Cio, cio, bo tatuś jedzie.
Możesz ludzi przejeżdżać, ale ja bym na twoim znalazł jakąś broń na początek.
No to jadę po broń do miasta.
No i właśnie, jakie byś chciał te zadanie zbudowania?
Tu są jakieś ten? Jest tu jakaś policja?
Nie ma.
Wow, lewym pasem, ciąść. Giąś. Jak jest, wchodzi się tu na ręcznym?
Nie pamiętam, pod co jest ręczny nawet, chyba pod spację.
A, epa, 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 epa.
Chyba pod spację.
Łop! No i chyba po wszystkim. Pójdzie jak dzik. Dobra, parkujemy.
I, i wysiada się bodajże E.
A czym ja wysiadłem? Tabulatorem.
Y, E. Jak chwilę przytrzymasz, no.
Eee.
O.
Dobra, lecimy po...
Tylko znajdź sobie jakąś broń. I ogólnie które zadanie zbudowania wybierasz?
Nie wiem, najpierw to muszę znaleźć broń, najpierw to się dobrze bawię. Czy to wszystko musi być na zadania? Czy to musi być jak jakiejś korporacji? Korporacja xCzambaxa.
Nie, tylko masz gościa na plecach.
Mordo, a gdzie tu jest jakaś broń?
Szukaj, na przykład na tamtej, o, na tamtej ciężarówie tam, po lewej, po lewej tam było. Tutaj taka ciężarówka, nie ta, tylko ta bardziej po prawej, co stała na ulicy tam. Uwa- Nie, nie idź.
Mogę go z sierpa? Chyba nie mogę. Chyba już nie mam szans.
Ale ludzie tu są.
Aaaa!
Pamiętaj, czekaj, shiftem sprintujesz.
Cze, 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 cze.
Tam było na jedno, tam było je, tam była jedna broń.
Gdzie mam? Cio, bo tu mam jeepa, spadam stąd. Ku?
Ci nie weźmiesz w tej rundzie broni, mam rozumieć.
Mm, nie wiem. Na razie uciekam. Jak widzisz, jestem mistrzem w ucieczce. Odkryto punkt orientacyjny. Gdzie te leszcze?
Teraz patrz, na tej, na prawym pasie stoi taka ciężarówka, to na niej była broń, to o to mi chodziło.
O! Ciocio, tam o, na tej?
No na tej, co stoi, tej szarej na prawym pasie.
Ale będą ze mnie jechać swoi kumple, jak obejrzą ten odcinek. E, no trochę się nauczyłem.
Pamiętasz, jak się wsiadało na takie rzeczy, że tam podwójnie spację, jak się, żeby się podciągnąć? No i tutaj masz pistolecik maszynowy, ku, no.
Ku? Mamy go?
Teraz nos sobie tylko przeskrolisz na niego i to jest ten pistolet maszynowy, tylko taki nieco inny. I teraz patrz, jak tam była taka cysterna, no, to jak ją zniszczysz, to zdobędziesz tak zwaną osłonę, czyli takie dodatkowe życie.
Tam? No. W co mam strzelać?
Ale to musisz...
O, czekaj! No i tak czułem.
Pamiętaj, że jak masz te kroki, to one ci pokazują, gdzie jest wróg.
No dobrze, no ale to nie wyszło, niestety.
Przyczaił się na mnie.
No to w gotowości tam klikasz i ci będziesz szukać następnej.
A miałem coś budować, ale nic nie umiem. Dobra, może to najpierw to może się po prostu nauczę Czambaksik, jak tu się chodzi, jak tutaj się wojuje, jak tu się strzela.
Coś czuję, że to będzie długi odcinek.
Czemu długi? No, może się coś poobcina, jak będzie trzeba. A z drugiej strony to gorzej, jak mi się to spodoba i wam zabiorę konsolę na dole. Co ty na to? Jak ty myślisz?
No właśnie mój kolega Bartuks się śmiał w szkole dzisiaj, jak mu powiedziałem, że, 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 że,
Bo wiedział, że będę grał? Ale polewka. Nie odwożę ci już pod szkołę. Nie ma tematu. Jeździsz autobusem. Nie będę sobie wstydu robił na mieście.
że,
O, były.
że, że będzie w opisie napisane uczę mojego tatę grać w Fortnite i w nawiasie zabrał mi komputer. <laughs>
No, no kompa ci nie zabiorę, bo żeś z tego na komunie kupił, ale... Ale... Konsolę wam zabiorę. Co tam jest? Słoneczny patrol? Są tu jacyś ratownicy? Dobry wieczór. A nie, bo ja tu nie wejdę jeszcze.
Tu masz snajperkę.
I ta, ale to i tak jak ją zbiorę, to nic mi to nie daje, nie?
No nie, ale możesz sobie zobaczyć, jak działa tutaj. Tutaj podejdź bliżej. Tro... Widzisz? Tylko nie masz teraz do niej amunicji.
Mm, ekstra.
Tu obok leżała taka amunicja, wiesz? O tu.
Mam.
Tylko snajperkę musisz przeładowywać co jeden strzał, widzisz?
Czym się przeładowuje?
No jak próbujesz strzelić, jak nie masz załadowanego, to ci się samo przeładowuje.
Aha, dobra. Dobra.
A jak chcesz przeładować, jak masz na przykład pół magazynka, to R-ką.
Q and Q.
No i tutaj masz na przykład.
Mogę mu wywalić?
No on nie zginie w tym momencie. O, headshot!
To znaczy?
No, trafienie w głowę.
Aha, się było w wojsku.
Ty nie byłeś w wojsku.
Cicho mogą nie wiedzieć. Jaka blama, normalnie musiałeś to wydać. Mm, dobra, i cyk, nurkuje, pikuje.
A czemu tak od razu?
No siema, tu ryba, gdzie lądujemy? Którą hawirę bierzemy?
Możesz sobie wylądować tutaj, to jest puszcza akurat.
Tam?
No tamte domki tam w lesie.
A jak tam dolecieć za ulicę? Jak to się... Aha.
No. No W możesz... No. A, tutaj to jest to miejsce, co byłeś w ostatniej rundzie.
O, chyba to... O, burza uformuje się, to chyba jestem poza linią jakąś, nie?
Yy, za pięćdziesiąt sekund się uformuje ta pierwsza linia, więc na razie masz luz.
Mogę uciekać. O, mój pick-upik!
Akurat w tym samym miejscu.
A, umiałbyś tak? Cio, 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 bo cio, muszę...
Podejdź sobie tutaj do tego drzewa.
Nie, muszę wylądować na pick-upie.
Ale to sobie może broń w tym...
Jo, normalnie jak... A, prawie, kurde, prawie jak desant. Dobra, lecimy. Mordeczko, gdzie tu jest jakaś broń?
Ktoś cię już atakuje od pleców. No nie wierzę, jacy chamscy są ludzie w tej grze, że nawet nie dadzą zebrać broni.
O, normalnie chyba go zaraz...
Nie, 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 nie wiem, czemu ci ludzie są tacy chamscy w tej grze, ale naprawdę nawet broni nie dadzą zebrać.
Dalej. W gotowości. To był mój najszybszy spadł. A tobą się zajmę.
Jak ja się cieszę, że nie grasz na rankingowym.
Tarmoszę cię za te kudły.
Tu mam taką...
Mam wrażenie, że mi ubliżasz.
Tu mam taką kartkę ze wszystkimi rangami po kolei.
Wow.
I tą, tą mam.
Ale nie ma takiej rangi. Nie ma rangi padaka. Tatuś padaka.
Nie ma.
Czy tej nauki na dzisiaj starczy i powalczymy w następnym razie, czy teraz jeszcze walczymy?
Zobaczymy. Miałem zrobić te odpowiednie wyzwania, ale...
Nie, najpierw się chyba chcę nauczyć. Chyba przeceniłeś jednak moje możliwości.
Nie no, zbudowanie czegoś i zedytowanie budowli to nie jest problem.
Mm. Dobra. Tak, po koleżeńsku sierpem przez łeb. Przez głowę, przepraszam.
A jak sobie przytrzymasz B,
A, bo ja znowu będę skakał, tak? No B.
to masz tu różne emotki. Możesz sobie najechać na przykład na jakąś. Na przykład na taki taniec.
Ale...
O, jak puścisz te B,
Weź mnie tę rękę, bo nie widzę.
to masz różne na przykład tańce i tak dalej.
Prawie jak ja na koncercie. No i co?
No czekaj, jeszcze gracze dołączają ostatni.
No ja się chciałem tylko przywitać. Bez sensu. Ale to nie ma co zbierać, bo i tak zaraz będzie wszystko od nowa.
No tutaj akurat, no ale to jest tak, żeby...
Chyba będziesz musiał to wszystko przemontować.
Oj, było, było jakieś zacięcie się. No to poleć może...
Dobra, gdzie lądujemy?
Wiesz, jak sobie odpalę planszę, to ja bym na twoim wylądował może na... Na przyjemnym parku albo na kurzących kominach, to jak ty wolisz.
Przyjemny park brzmi nieźle. Może nie dostanę od razu w głowę. Spacja?
No, jak będziesz blisko, czyli za chwilkę.
No już.
No, jak będziesz przelatywał obok, bo wtedy najkrótszy lot. I już, spacja. Spacja szybko. No i tam masz tą miejscówkę.
Turu. I poszedł jak Małysz, poszedł z progu. Idzie mu całkiem dobrze. Aby rozłożyć lotnię. Spacja. I cyk. O, jeszcze jakaś męska lotnia.
Ale to możesz... <laughs> To jest akurat damska, ale okej.
Czemu?
Nie wiem.
Że kolorek?
Nie, że się nazywa sercolotka.
A czemu mi ją zabrałeś?
No bo zleć sobie jeszcze kawałek niżej.
Ja, tam było, żeby nacisnąć spację, mordeczko.
Ale to możesz, a nie, ona się i tak sama rozłoży.
Dobra, paczka, gdzie jest jakiś... Yy, o, tu jest co?
To jest helikopter, który jest ukryty, ale ja wyląduj w jakimś domku, bo tam będzie najlepiej.
Jakiś apacz. Dobra, gdzie jest jakaś broń? Uuu, challenge. Co to jest?
Nie, to jakieś losowe auto.
W domku?
Mhm.
Uuu, jak się do domku wchodzi?
No tu masz drzwi. A nie, tu ktoś jest! Uciekaj stąd. Spacja, spacja, przeskoczysz nad krzakiem. Szybko.
Chyba się zablokowałem. A może nie.
E, uciekaj do sąsiedniego domku, gdzie jeszcze nikogo nie ma. Jak ci tu kliknę.
Czym się tu wchodzi? Ej, tu idzie gość, tu idzie gość z bronią, już do mnie wali.
Czekaj.
Czy coś ty zrobił? Nie dotykaj mi to.
Kucaka, no ale shiftem masz...
No i kucaka i zaraz dostanę w łeb, bo kucaka zamiast uciekać.
No ja chciałem ci kliknąć shifta, żebyś szybciej chodził.
Uważaj, uważaj. Następny dom spróbuj. Bo jeszcze cię zniszczą. O, tu spróbuj wejść.
I czym się wchodzi?
Q. Q też otwierasz. Q jest ogólnie do używania różnych rzeczy.
Myślisz, że tu jest jakaś broń?
Jestem prawie pewien, bo jak masz takie skrzynie narysowane na tym kółeczku takim, co ci pokazuje dźwięki, to, to ci wykrywa właśnie skrzynię też. Ale czekaj, jak wejdziesz sobie na górę, bo na górze będzie jakaś skrzynia, jestem tego prawie pewny. Wejdź sobie na górę może, co? Schodami.
Mm.
O, tu masz na przykład jakiś karabin, to ten. Ale jak wejdziesz sobie przez drzwi, to tam jest na pewno jakaś skrzynia, bo słyszę. O, i teraz tu masz strzelbę, tą ładowaną, tą co trzeba przytrzymywać, to możesz sobie ją wziąć. I yy, no możesz albo zniszczyć, albo te kół kliknąć też. To się po jakimś czasie przeszuka, no. I tu masz tak, snajperkę i dużą miksturę. Weź sobie obie te rzeczy, obie ci się przydadzą.
To ku biorę?
Mhm. Jak sobie najedziesz na tą twoją miksturę, miksturę.
No. No.
No i klikniesz sobie lewym, to ją wypijesz i teraz ci się nalicza dodatkowe zdrowie.
Aha, bo ja dostałem coś po głowie? A nie, bo to jest dodatkowe zdrowie, dobra. Co, o, o, czy oni mnie widzą, że ja tu jestem?
Te niebieskie to jest takie...
Widzą gdzieś, tak?
Jakby nie będą widzieć, jak się nie będziesz ruszał gwałtownie, to nie będą słyszeć. Weź sobie strzelbę, bo jesteś na w miarę zamkniętym terenie, strzelba się sprawdzi najlepiej.
A. Ale to chciałbym... To jest strzelba? To jest strzelba.
No, tylko pamiętaj, że jak im dłużej przytrzymasz tą strzelbę, tym mocniej strzelisz. Przez to okno nie wyskoczysz.
Ja wiem, ale...
Yy, uwaga, od pleców, od pleców. Bo tu może być jakiś gość.
Czyli co, w plecach?
Bo tu może być jakiś gość w tym domu. Przy... Tutaj niszczy, ni, niszczy sufit chyba.
Ktoś tu jest.
Remontuje. Prawda? Tu jest!
No, niestety, ktoś był bardzo dobry. No nic, na tym zakończę chyba dzisiaj.
<laughs> No nie wiem.
Poćwiczę jeszcze trochę inaczej. O, to była wielka ekipa. To co, Chambi, dasz mi jeszcze kiedyś w to pograć?
No.
No to dzięki za dzisiaj.
To nie wszystkie zadania się udało, ale jak chcecie część, jak chcecie część drugą, to łapeczka w górę, to będziemy wiedzieć.
No ja... Najpierw muszę się nauczyć skakać, widzisz. Ela, mordeczki, subiki i inne takie. Ojciec naparza w Fortnite'a. Z tym naparza to może jeszcze nie za dobrze, ale damy radę.
Także my się z wami, my się z wami żegnamy. Także mówił xCzambax i...
Ojciec jego, xCzambaxa, patrzymajcie się.
A więc narka.
Ej.